Pandemia, ograniczenia, zdalne nauczanie. Jak w nowej sytuacji radzą sobie studenci dziennikarstwa?
Nie ma tego prawdziwego kontaktu i z wykładowcą, i ze studentami, bo zupełnie inaczej było, kiedy siedzieliśmy w jednej sali wykładowej, siedzieliśmy obok siebie, mogliśmy do siebie coś powiedzieć, ale też widzieliśmy wykładowcę.
Ale zdalne nauczanie to też nowe szanse i więcej możliwości, jakie niosą internetowe łącza.
Wykłady zdalne wydają się mieć bardzo dużo wad i oczywiście mają bardzo dużo wad, ale mają też ogromną ilość zalet i możliwości. Jedną z tych możliwości jest zaproszenie gości z najdalszych zakątków świata.
Magdalena Wolińska-Riedi, Rafał Stańczyk i Joanna Pinkwart to korespondenci zagraniczni, o których mowa. To m.in. oni uchylili rąbka tajemnicy pracy korespondenta zagranicznego.
To satysfakcja jest też potężna, więc tak szczerze mówiąc, to chyba nikt nie myśli o zmęczeniu, o tym, że o Jezus, któraś godzina, któraś doba na nogach. Tutaj mamy kontakt oczywiście z innymi korespondentami, czy z radia, czy z telewizji. I każdy tak troszeczkę mówi, o Jezu, to już doba, piąty dzień, ale kurczę, a słyszałeś tą ostatnią setkę Pompeo? No niesłychane, co on powiedział. Więc to jest taka siła, taka motywacja wewnętrzna.
To właśnie Magdalena Wolińska-Riedi była tą osobą, która w czasie pierwszej fali pandemii w Europie relacjonowała nam jej przebieg we Włoszech.
Na pewno jest to wyjątkowa praca, praca korespondenta na pierwszej linii frontu, jakkolwiek to rozumiemy. Przede wszystkim na pewno w dzisiejszych czasach kluczowe jest relacjonowanie na żywo tu i teraz.
Studenci nie ukrywają, że takie spotkania są dla nich źródłem inspiracji.
Zobaczyłam u tych ludzi, że są pełni życia, są ciekawi życia i myślę, że to jest taka najfajniejsza cecha, którą u nich zobaczyłam i też bardzo zarażają swoją taką ciekawością do tego świata i myślę, że to jest takie najbardziej takie budujące i motywujące.
Ogromnie cieszy mnie, że także mogliśmy zaprosić na nasze wykłady naszych absolwentów, to znaczy księdza Jarka Raczka, właściwie studenta i absolwenta, który miał staż w Radiu Watykańskim. A drugi to jest oczywiście Michał Kłosowski, nasz absolwent, nie naszego wydziału, ale absolwent UPJP2, który z kolei opowiedział o oddziaływaniu mediów polskich na świecie, czyli takiej trochę polityce zagranicznej i dyplomacji zagranicznej tworzonej mediami, czyli projekcie Opowiadamy Polskę Światu.
Promocja właśnie Polski i po prostu reprezentowanie w sposób taki pozytywny jest potrzebny i uważam, że każda taka inicjatywa spotka się na pewno z dobrym odbiorem i być może z zainteresowaniem właśnie historią Polski.
Sami zaś studenci nie kryją zadowolenia z takich rozwiązań na zajęciach.
Ja myślę, że to jest w ogóle super pomysł, żeby organizować takie spotkania, bo mimo że jest ta rzeczywistość całkiem online'owa i tak naprawdę mamy bardzo mało do czynienia z praktyką tego dziennikarstwa.
Otworzyć się na nowe rozwiązania to chyba klucz do sukcesu w dzisiejszej sytuacji. Dla JP2TV Dominik Sak.